Dzień dobry moi mili, dzisiaj szybki news, ponieważ iRacing nie tylko, że dostało deszcz w najnowszej łatce, która tak naprawdę wyszła parę dni po tej wielkiej, zmieniającej generalnie platformę simracingową na nowo, wyszła nowa łatka, która udostępnia teraz trzysta sześćdziesiąt herców, jeżeli chodzi o odświeżanie force feedbacku. Z tego co rozumiem, nie jest to tak, że dokładnie trzysta sześćdziesiąt razy na sekundę dostajecie nową informację, co nadal jest to sześćdziesiąt herców, ale jest to wzbogacone o informacje z telemetrii, czyli, e, tekstura drogi, zachowanie się na tarkach samochodu będzie bardziej obfite, natomiast, e, zdecydowanie więcej czuć na rękach i to jest super. Tylko jest jeden m-, mały minus. Jest to dostępne tylko dla osób, które posiadają bazy Simucube. Na razie jest to dostępne dla tych użytkowników, natomiast podejrzewam, że będzie to zaimplementowane, wdrożone dla, dla pozostałych użytkowników, bo wiele baz ma tak naprawdę odświeżanie około tam tysiąca herców. Natomiast podejrzewam, że wdrożenie tego w software, jakby we współpracę, e, oprogramowania między producentami a, e, a platformą simracingową, e, po prostu zajmie trochę więcej czasu. To jest jedna z tych rzeczy, teraz ważne, e, jeżeli chcecie, jeżeli macie taką bazę i chcecie się upewnić, czy to już działa u was, jak jest, e, tutaj ta piękna aplikacja True Drive, włącza się info i tu się pojawia w Debug Information High Data Rate F F B. To jest dosyć ważne, jeżeli nie wiecie, czy macie to włączone, jak włączycie symulator, wejdziecie już do, jakby na, na sesję, to wtedy tutaj się to pojawia, że to high, High Data Rate F F B jest i wiadomo, że to działa. Druga rzecz, która doszła i wiem, że bardzo wielu się skarżyło na to, że o, nierealistyczne są te spraye, to jest do bani, nie widać, kto tam jedzie z przodu. To jest druga rzecz, którą zmienili, więc znajdujemy się na Spa w deszczową pogodę. Był taki wyścig na Spa w F jeden, gdzie pewien Brytyjczyk zajął wysokie miejsce na podium, pomimo tego, że nie przejechał w wyścigu zbyt wielu okrążeń. No, w każdym razie, zobaczcie na spray. Jest, widać nadal, że, e, generalnie jest grubo z widocznością, natomiast te światełka mrugające, one się przebijają zdecydowanie lepiej niż wcześniej. Wcześniej był z tym dosyć duży problem, a teraz pomimo, ja się odsunę trochę od nich. O, pomimo tego, że, e, no generalnie widoczność jest bliska zeru, to nadal wiadomo, że gdzieś tam znajduje się pojazd po tym światełku. Myślę, że teraz na tej prostej będzie to bardziej widoczne. No. Nie widać już w zasadzie nic, ale to światełko przede mną, to światło samochodu są nadal widoczne. Teraz widzimy, że on zabiera się za wyprzedzanie.
Moim zdaniem jest to bardzo dobry zabieg i, no i będzie skutkował, mam nadzieję, czystszym ściganiem się w deszczu. Bardzo szybko iRacing zareagowało na, na ten problem. Podejrzewam, że mieli to już przygotowane, tylko testowali opinie ludzi. Podobno wprowadzona jest też nowa rzecz pod tytułem bardziej większe rozróżnienie między nawierzchniami mokrymi a suchymi, że to będzie lepiej widać. Nie wiem, czy wy to widzicie już. Ja niekoniecznie jeszcze mam stuprocentową pewność, czy to zostało sku- skutecznie wdrożone, w sensie, czy mi to daje dużo więcej informacji. Ja mam wrażenie, że czuć dużo lepiej nawierzchnię, że teksturę toru czuć bardziej. Tarki, tarki troszeczkę lepiej czuć. No nie mogę po nich jechać w deszczu, ale jest jakby, jakby kierownica była troszeczkę cięższa i w, w tej strefie zero, kiedy... O! Ładny save. W tej strefie zero, kiedy mm, tak naprawdę jesteście skierowani na wprost, skierowani, kiedy patrz, jedziecie na wprost, czyli tak naprawdę prawie żadna informacja do kierownicy nie dochodzi, jak próbujecie leciutko manipulować kierownicą lewo-prawo, to mam wrażenie, że tej tekstury tam jest więcej. To mogą być moje życzeniowe tutaj sprawy, ale ja naprawdę czuję, że tego jest tam więcej. Jeżeli chodzi o tarkę, tarki są twardsze, jak się na nie najedzie, są bardziej wyraziste. Jak pierwszy raz poczułem to wczoraj, yy, jeżdżąc akurat chyba super formułę, to mi się skojarzył ten force feedback z Assetto Corsa Competizione. Bo yy, za każdym razem jak włączam Assetto Corsa Competizione, to czuję, że tam pod palcami jest więcej yy, treści. Nie wiem, jak ta treść wypada w kontekście symulacyjnym, ale teraz te, to, to odczucie na dłoniach, mam wrażenie, że jest właśnie, że iRacing został wzbogacony o to, o ten sygnał, że wiem więcej. No i zdecydowanie to, że widzę samochody pomimo sprayu, no to moim zdaniem jest różnica dnia i nocy. Jeżeli chodzi o warunki deszczowe, po prostu widzę samochód. Nie jest tak, że on nagle pojawia się tuż przede mną. Jestem w stanie dużo, dużo lepiej ocenić jego położenie, jego prędkość, moment, w którym zaczyna hamować. To na pewno zmieni ściganko na lepsze. Jak dla mnie jest zdecydowanie lepiej. Przepraszam. Najmocniej przepraszam pana w Lamborghini. To nie było intencjonalne.
A wy, moi drodzy, cisnęliście już iRacing w deszczu? Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym. Mi się podoba na maksa. A teraz, jak widać jeszcze, gdzie jest samochód z przodu, to wygląda to mega. Dobra, dive bomb. Deszczowy dive bomb. Deszcz bomb. O iRacing można powiedzieć bardzo wiele rzeczy, ale nie można im odmówić tego, że platforma się cały czas rozwija. Teraz wprowadzili deszcz, który moim zdaniem zbudował tę platformę od nowa i po, pozwolił też wielu graczom, którzy przestali, przestali się udzielać na tej platformie, to po-, pozwolił im wrócić do niej i też moim zdaniem przyciągnął dosyć sporo nowych graczy. Między innymi dlatego też, że licencje są rozdzielone. Bardzo dużo dobrego, generalnie dużo dobrego. A jeżeli w ciągu paru dni od wstawienia takiego wielkiego e, patcha wychodzi kolejny, gdzie mamy force feedback zwiększony, gdzie mamy od razu poprawiony ten deszcz, to jak dla mnie to jest kolejny argument za tym, że iRacing jest mega fajny. Widziałem w komentarzach pod filmami, że dosyć dużo osób mm, czuje dużą polaryzację, jeżeli chodzi o właśnie o iRacing względem rFactora, względem innych platform simracingowych. Moim zdaniem to wszystko jest relatywne. Trzeba usiąść, pojechać jedno, pojechać drugie. Jednej osobie będzie to się to podobało, drugiej osobie będzie się to podobało. To, że iRacing jest drogi, skutkuje tym, że próg wejścia jest, jest, jest trudniejszy do osiągnięcia, ale efektem tego jest to, że trochę nie ma przypadkowych osób. Jeżeli ktoś już zapłacił jakąś ilość pieniędzy, to raczej będzie szanował pozostałych graczy. Raczej, to jest, to jest raczej, ale y, u mnie, <laughs> z mojego doświadczenia, jak porównuję sobie Open Lobby w, nie, w seriach F jeden, w Assetto Corsa, w Assetto Corsa Competizione z sesjami w iRacing, to to jest różnica dnia do nocy. Jest dużo przyjemniejsze ściganka w iRacing. I cały czas platforma się rozwija. Dobra, myślę, że takie update'y, jeżeli chodzi o, o to, co się pojawia, będę robił w miarę często. Dajcie mi znać, co o tym myślicie, co, co mogę jeszcze, o co mogę wzbogacić mój content na YouTubie. Jeżeli wam czegoś brakuje, to piszcie do mnie, piszcie w komentarzach. Będę bardzo wdzięczny za lajka, suba i no. Do zobaczenia.